Sprawdźmy, co kryje się pod waszymi kloszami, dobrze? Otwierajcie. Pierwszy jest Nick. Wow, lizak, wspaniale. O nie, w środku jest karaluch. Nick, będziesz musiał go zjeść. Nie możesz odmówić.
Aha.
W porządku, dobra, spróbuję, ale tylko trochę. Wow, ten lizak jest naprawdę dobry, smakuje mi, jest świetny. Chcę zjeść całego lizaka. Christy, co masz pod kloszem? O nie, to granat! Zabierz to stąd! Co jeśli wybuchnie mi w ręce? Nick, boję się. Czy w środku coś tam jest? Ale jak mam to wyjąć? Nick? Co? A, spróbuję to nacisnąć. Dobra. Udało się! Coś tryska. Nieźle. Spróbujmy. O, to słodko-kwaśny spray. Super! Chcę więcej. Och, jest taki kwaśny. Ach, mogę spróbować? Nie? Ale z ciebie łakomczucha. Dobra, zjem swojego lizaka. Mmm, chcę jeszcze. Co? Nic mi nie zostało. Jak szybko kończą się dobre rzeczy. To sprawia, że jestem smutna. Nick, przestań się śmiać. Jestem twoją kumpelą, gdybyś zapomniał, więc to nie na miejscu. Już nie potrzebuję tego pustego opakowania. Mam lody, uwielbiam je. Zrobię sobie małego rożka lodowego. O nie, to granat! Aaaa! To dziwne. Nie wybucha. Dlaczego? A, dobra, to tylko zabawka. Wyrzucę to. Zrobię sobie nowego loda. Brawo, chciwusko! Czekaj, jeśli zjadłem lizaka, to gdzie jest karaluch, który był w środku? O nie! W moich ustach jest karaluch! Pomocy! Co? Karaluch jest na moim ramieniu! Zdejmij to, Nick! Nienawidzę owadów! Fu! Nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co tym razem kryje się pod kloszami. Pospieszcie się i otwierajcie. Pierwsza Christy. Wow, to cukierki Skittles! Ale super, pospiesz się i próbuj. Niebieskie Skittlesy wyglądają pysznie. Jakie dobre! A co ma Nick? Przekonajmy się. No dalej, otwieraj. A, najpierw poczekamy, aż Christy zje wszystkie cukierki z paszczy rekina. Już prawie. Ach, ostatni. Mm, ale dobre. Ja też chcę spróbować. Auć! Zostałem ugryziony przez rekina! To boli! Zabierz to! Zabierz! Dobry rekin, świetna robota ze złapaniem bezczelnego złodzieja. Nick, otwórz swój klosz zamiast kraść moje słodycze. Dobra, otwieram, otwieram. Och, to śmierdzący ser pleśniowy. Okropność! Nienawidzę tego rodzaju sera. Ale nie mam wyboru, muszę go zjeść. Och, wezmę gryza.
Ach, to obrzydliwe! W ogóle mi nie smakuje. Nie chcę więcej. Ach, nie zmuszaj mnie, Christy. Wiesz co? Mam pomysł. Mogę zjeść cały ten śmierdzący ser naprawdę szybko i bez problemu. Ale ty poniesiesz konsekwencje, Christy. Jakie konsekwencje? Zobacz. Uch, to ohydne, Nick. A, właśnie tak. Zastanawiam się, czy została mi jeszcze jakaś guma do żucia. O, tu jest miętówka. Muszę ją przerzuć, żeby mój oddech nie pachniał jak śmierdzące skarpety. Nick zaraz ode mnie oberwie. Wpadłam na pewien pomysł. Mam przebiegły plan. Nick, przyszłam się tobą zająć. Dostałam cynk, że jesteś zainfekowany. Trzeba coś z tym zrobić. Ha! Zawsze wiedziałam, że to go przestraszy. Nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jakie smakołyki umieścili teraz pod waszymi kloszami. Co tam jest? Zobaczmy. Wow, Nick ma żelki Juicy Drop. Wspaniale. To musi być naprawdę pyszne. Są tam słodkie żelki i kwaśny żel, w którym można zanurzyć żelki. Christy zdecydowanie zazdrości teraz Nickowi. Nie ma mowy, Christy, nie podzielę się. Otwórz swój klosz, a ja sobie zjem moje pyszne żelki. Spróbujmy ich z żelem. Mmm, jakie kwaśne. Niezłe. Ach, Christy, co tam masz? Zaraz się dowiemy. Wow, mam niebieskie chipsy Takis. Są naprawdę pyszne. Muszę ich szybko spróbować. Coś się nie otwiera. No dalej. Co za wkurzające opakowanie. W ogóle się nie otwiera. Och, udało się. To moje chipsy, nie waż się ich dotykać. Zjem je wszystkie. Spróbuję pierwszego. Mmm, pyszne. Ojej, są troszkę pikantne. Nie chcę więcej. Chociaż wpadłam na pomysł, żeby zrobić psikusa Nickowi. Wiem. Hej, Nick, spójrz tam! Zobacz! Teraz weźmiemy jego żelki i zamienimy je na chrupki Takis. Są tak podobne, że się nie zorientuję. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja. Christy, ale tam nic nie ma! Dobra, kontynuuję jedzenie żelków. Próbujmy wszystkich naraz. Spójrz, Christy, zamierzam zjeść wszystkie żelki naraz. A, to będzie epickie. O nie, dlaczego żelki zrobiły się takie ostre? A, moje usta płoną! O nie, to już nie jest takie zabawne. Czas ugasić Nika. Uratuję cię, kolego. Czekaj. Przyniosłam gaśnicę, ale nie wiem, jak jej użyć. Ej, gdzie tu nacisnąć? Okej, tutaj. Gaszę. Chyba mi się udało. Nie ma za co. Zjem troszkę żelków po tym całym stresie. Ej! No dobra, podzielę się.
Otwórzcie jednocześnie klosze i zobaczcie, co macie. Czy to maszyna z cukierkami i ziemniaki? Wygląda dziwnie. Spróbujmy najpierw cukierków. No dalej, Nick. Wyciągnij jednego. Na pewno będzie pyszny. O tak! Super! Teraz, Christy, spróbuj swoich ziemniaczków. I jak? Widzę, że ci nie smakują. No tak, surowe ziemniaki nie są tak smaczne jak frytki. Frytki? No właśnie, wpadłam na genialny pomysł. Użyję noża, aby pokroić ziemniaki na kawałki i będę miała fryteczki. Nick, możesz już wyjść. Spójrz na te piękne niebieskie frytki. Muszę je tylko usmażyć we frytkownicy. Oto i ona. Wrzucam frytki do gorącego oleju. To będzie niewiarygodnie pyszne. Teraz troszkę poczekamy. To jest to! Powinny być gotowe. Pozostaje tylko spróbować. Mm, mam pomysł. Muszę je ładnie podać, żeby pięknie leżały na talerzu. No, teraz to wygląda o wiele fajniej. Nick, jesteś moim przyjacielem, ale ja się nie podzielę. Ta porcja jest dla mnie samej za mała. Są niewiarygodnie pyszne. No i dobra, zjem moje cukierki. Mam ich tak dużo. Mmm, to takie pyszne. O, to guma. Mogę nadmuchać balona. O nie! Mój balon pękł. Teraz jestem cały w gumie. Przestań się śmiać, Christy. To wcale nie jest śmieszne. Jedz frytki. A ja zjem moje cukierki. Kurczę, nie mogę ich wrzucić do kosza. No dalej. Ach, dlaczego mi się nie udaje? Wcześniej trafiałem. Potrzebuję cukierków. No dalej. O nie, rozsypałem wszystkie. Chcesz frytkę? To już ostatnia. Spróbuj. Dzięki. Nadszedł czas na nowe przysmaki. Co macie pod kloszami? O rany, to niebieskie serce. Dziwne. A co ma Nick? Wow, całe wiadro cukierków. Świetnie. Christy będzie pierwszą, która spróbuje. Okej, ale nie mam pojęcia, co to może być. Pachnie przepysznie.
Mm.
O nie, to jest obrzydliwe. Smakuje dziwacznie. Co to jest? Ach, nie wierzę. To mydło. Co za masakra. Czy ja naprawdę jadłam mydło? O nie. Teraz będę miała czkawkę.
Oh my god.
A ja mam pyszne cukierasy. Zaraz ich spróbuję. Mmm, to jest takie dobre. Uwielbiam je. Chcę więcej. Ach. Pyszka. Christy, zbieraj ślinę, nie podzielę się. Pokażę ci sztuczkę. Ej!
Hmm. Przyszedł mi do głowy pomysł. Wytnę cukierka z mydła i dam go Nickowi. Zje go i nawet nie zauważy, że to mydło. Podłożę mu mojego mydlanego cukierka i wezmę prawdziwego dla siebie. Mmm, to będzie pyszne. Mam nadzieję, że nikt nic nie zauważy. Najważniejsze to nie pokazać, że jem coś pysznego. Mm. Czas na nową porcję cukierków. E, zostały tylko dwa? Szkoda, spróbujmy. O nie, czemu smakują jak mydło? A ja wypuszczam bańki! Christy, podmieniłaś moje cukierki! Jak mogłaś to zrobić? Są moje! Przyszedł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. Nie denerwuj się, Nick. Za chwilę wszystko ci pokażę. Możemy się świetnie bawić. Weźmy troszkę cukierków mydlanych, włóżmy je do szklanki z wodą i wymieszajmy. A teraz puszczajmy bańki. Hmm. Zobacz, jakie ładne. Właśnie tak. Super, co? Chcesz spróbować? No pewnie, wygląda super, wow! Dzięki, Christy! Nick, chcesz jako pierwszy zakręcić kołem? No jasne, dzięki, Julie. Zobaczymy, co dostanę. Hurra, mam cukierki, co za szczęście. Teraz twoja kolej. Trochę się boję. Już mam gęsią skórkę. O nie, psia karma! Co ona tu w ogóle robi? To okropne. Ha, co za zabawa! O rany! Jaka ogromna paczka, żartujecie sobie ze mnie? Im większa, tym lepsza. Po prostu uwielbiam słodycze, tylko jak to otworzyć? No dalej! To nie było łatwe. Ja też sobie poradziłam. No dobra, zobaczmy. Ten cukierek ma żółty kolor, więc musi zawierać cytrynę. Trzeba to sprawdzić. Ale kwaśny! Świetnie, ja też chcę cukierka. To nie czas na ssanie cukierków, Julie. Mamy tu poważną i odpowiedzialną misję. Ozdobienie tortu. Ej, uważaj! Hurra, już prawie skończyłem. Zobaczmy, czy coś jeszcze zostało. Halo? Czy są tu jeszcze jakieś cukierki? Wow, zostały jeszcze trzy opakowania! Ale czad! Ręce precz, mam świetny pomysł, jak wykorzystać te puszki. Ale najpierw muszę przetestować ich zawartość. Zamiast cukierków tu jest super kwaśny żel! To niesamowite! Na pewno nie wyleję ich w całości, tylko postawię jedną beczułkę na wierzchu jako dekorację. To będzie mega fajnie wyglądać! A resztę rozleję gdzie popadnie. Ale fajnie, Nick! Co nie? Już samo patrzenie na to ciasto sprawia, że mi ślinka cieknie. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Ten pyszny, kwaśny kawałek jest po prostu bombowy. Jest niewiarygodnie smaczny. Ekstra!
What? Masz szczęście. Może i moje psie jedzenie też nie jest takie złe, na jakie wygląda. Wysypię je na stół. Tak będzie łatwiej mi dekorować. O, Nick, nigdy nie zgadniesz, jakie zabawne dekoracje właśnie wymyśliłam. Dobra, nie męcz się, powiem ci. Ułożę kość z tej karmy. Świetnie. A z reszty wytnę mini kosteczki i udekoruję nimi boki tortu.
Awesome!
Ale super! Jestem zadowolona. Ej, Nick, spójrz na mój tort. No nie jest zły. No proszę, nie spodobał mu się. Mam nadzieję, że moje ciasto nie smakuje tak paskudnie jak... Och, jednak jest obrzydliwe. Tego psiego jedzenia nie da się żuć. Smakuje obrzydliwie. Nie zjem ani kęsa.
Oh no!
O, została mi jeszcze jedna cała puszka. Życz mi smacznego, Julie. Oj.
Oh my.
Hej, kolego, słyszysz mnie? Wiem, poczęstuję go moim ciastem. Zobaczymy, jak mu posmakuje psie jedzonko. Co ty wyprawiasz, Julie? Nawet o tym nie myśl. O nie! Moja twarz! Przepraszam, ale to takie zabawne. Szkoda, że siebie nie widzisz. Tak? No to zaraz ci pokażę. A masz! O rany! Jesteś przezabawna. To takie śmieszne! Zgadzam się. Częstuj się, proszę. Dzięki, jesteś taki hojny. Mmm, to jest pyszne. Mam zacząć? No. To świetnie, bo zawsze mam szczęście. O nie, tylko nie ostra papryka. A teraz moja kolej na zakręcenie kołem. Mam nadzieję, że będę miała troszkę więcej szczęścia niż ty. Hurra, żelkowe oczy! Yes! Wow, oto i one! Ha, dostałeś za swoje małe żartownisiu. A ja mam całą miskę żelków. Ach, to oko pachnie tak słodko. Hej, patrz! Widzę cię. Mmm, ale smaczne. Mm. Naprawdę? Odejdź, Nick. Nadszedł czas, abym udekorowała tort moimi żelkowymi oczami. Myślicie, że będzie ładnie, jeśli ułożę je dookoła w różnych kolorach? A może uda mi się zwędzić chociaż jedno? Chyba śnisz. Te żelki są tylko dla mnie. Wow, to wygląda przepysznie. Ale szczęściara z niej. To jest niewiarygodnie pyszne, nie mogę się oderwać. Ojej, chyba Julie postradała zmysły. To fantastyczne, to ciasto jest totalnie odjechane. Hej, Nick, chcesz coś zobaczyć? Patrz, co potrafię.
Hop! Aj, to bolało! <laughs> Właśnie widzę, co potrafisz, Julie. Och ty złodzieju! Odwróciłam się na sekundę, a ty już coś ukradłeś? Przy okazji chyba o czymś zapomniałeś. Dlaczego mi przypominasz o tych ostrych papryczkach? Czekaj, mam świetny pomysł. Wezmę deskę i pokroję je na mniejsze kawałki. O tak! Super! Ale fajnie! Teraz o wiele łatwiej będzie mi nimi udekorować ciasto. A te paprykowe krążki wyglądają całkiem nieźle. Fajnie, co? No, to naprawdę super. Daj mi jeszcze minutkę i będzie gotowe. Ach, zostały mi jeszcze dwie papryczki. Będą z nich idealne rogi. O, mamusiu! Jestem prawdziwym geniuszem! Um, to znaczy mam na myśli skromnym dzieciakiem, wcale nie nadzwyczajnym. I kto tu niby postradał zmysły? No już jedz. Chwileczkę. Gotowe. Tu jest tak dużo papryki. Nie chcę tego jeść, to istny koszmar. Ach, ochyda. Obrzydlistwo. Biedactwo, tak ci współczuję. Chyba coś tu się pali. O mój Boże, to ja! A! Nie panikuj, Julie pędzi na ratunek. A, żyję, o rany, to cud. Dzięki. Może wyliczanka? Pętliczek, pętliczek, wygrałam. Kręć się, kręć na szczęście. O rany. No i masz swoje szczęście. <laughs> Nie znoszę wasabi. To najgorsza rzecz na świecie. Nie martw się, kiedyś na pewno ci się pofarci. Mogę zakręcić kołem? Dzięki. O ja cię, podwójne szczęście! Możesz mi zazdrościć. To Nutella i czekoladki jednocześnie. O ja cię, prawdziwa uczta. Brawo ja! Brawo ja, brawo ja. Julie marudzi, ale zignoruję to, bo mam cały słoik Nutelli. To jest mega pyszne. Ale uwielbiam Nutellę. Mm. Pyszota. Super. Uspokój się, zachowaj zimną krew. Mam pomysł na świetną dekorację. O czym on mówi? Żeby fajnie ozdobić tort, wezmę profesjonalne narzędzia. Co? To dziwne.
Let's go!
Mogę użyć szpatułki, aby nałożyć Nutellę. Patrz.
O tak, równiutko.
Oh yeah, baby!
A wałek pomoże mi rozprowadzić ją równomiernie dookoła tortu. Może nie wiedziałaś, ale dekorowanie ciast to prawdziwa sztuka. A żeby dopełnić moją kompozycję, będę potrzebować tych pysznych batoników. Tadam! Aby wszystko było idealne, trzeba zmierzyć ich długość i ocenić smak czekolady. Ach, super! Do dzieła! Będę naprzemiennie używać ciemnych i białych patyczków, aby tort wyglądał jeszcze bardziej spektakularnie. Wow, ja też muszę ocenić czekoladowy smak. Ej, jeszcze czego? Lepiej oceń smak wasabi do swojego ciasta. Dobra, ty chciwusie. Nie ma co oceniać, jest wystarczająco jasne, jak to smakuje. Ale mam pomysł. Ja też udekoruję swój tort w oryginalny sposób. Ale jesteś ładna. Dziękuję. Wasabi pochodzi z Japonii, co znaczy, że będę używać japońskich narzędzi. Najpierw muszę wlać go do worka cukierniczego i zrobić niesamowitą dekorację na wierzchu. Patrz, jak ładnie mi to wyszło. A teraz nadszedł czas, aby użyć mojego samurajskiego miecza. A ja! O rany, musisz uważać, to broń! Nie znasz się na żartach. Ciach! Tort pokrojony. Misja wykonana. Dalej, samuraju. Jedz. Hurra! Jestem tak głodny, że prawie padam z nóg. Nie potrzebuję samurajskiego miecza, żeby odciąć kawałek. Ten idzie prosto do moich ust. Och, co za zapach! A jaki smak! To najlepszy tort, jaki w życiu jadłem. Palce lizać. No dalej, Julie, zaczynaj! Kurczę, zupełnie zapomniałam, że nie tylko muszę to udekorować, ale też zjeść ten super niebezpieczny tort. Styl pantery? Najważniejsze to zrobić to szybko, o reszcie pomyślę później. Masakra, cała twarz już mi płonie. Nie dam rady. A, co za widok, nie zazdroszczę ci. Boże, ogień podchodzi mi do gardła. Nie mogę oddychać. Zaraz wybuchnie tu pożar. Potrzebuję gaśnicy i to natychmiast. Aj! O, to było niesamowite, Julie, świetnie ci poszło. Chcesz batonika? Częstuj się moim tortem. A ty moim.